Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i chciałem was przeprosić za to, że dzisiaj nie pokazał się żaden odcinek, no bo niestety nie wyrobiłem się w czasie. Mm, ale nie martwcie się, od jutra normalnie filmy będą. I w zamian za to, że no niestety się dzisiaj nie wyrobiłem, coś nowego wprowadzę. Wprowadzę Q and A, czyli będę odpowiadał na pytania, które zadajecie w komentarzach, które będziecie zadawać w komentarzach i co zrobić, żeby zadać pytanie i mieć możliwość dostania się na, na taki odcinek. Myślę, że wybiorę sobie pięć takich najciekawszych pytań, które mnie zainteresują i postaram się na nie odpowiedzieć. A co zrobić, żebym właśnie wasze przeczytał? No wystarczy, że pod tym filmem zadacie jakieś pytanie, które chcielibyście, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź i po prostu czekać, bo odcinki Q and A będą pojawiać się w sobotę o godzinie dwudziestej. Także jeżeli chcecie, macie jakieś ciekawe pytania, to zapraszam do komentarzy. A my co? Widzimy się jutro o godzinie dziesiątej. O, patrzcie, Lorak. Aż sobie zrobię screena. Kurczę. I teraz to akurat zrobiłem coś innego. To, to nieważne. Dobra. Trzymajcie się, do jutra. Cześć.